Mam dla was taką bardzo ważną informację, naprawdę nie żartujcie z niej, to jest bardzo ważne, to nie jest żaden fake news czy jakiś clickbait. To jest prawdziwa informacja, jest naprawdę ważna dla waszego zdrowia i życia. Posłuchajcie. Za mną widać planetoidę, która nazywa się 99942 Apophis i została odkryta przez NASA 19 kwietnia 2004 roku przez NASA. I opowiem wam troszeczkę i to jest naprawdę ważna informacja. Musicie ją wysłuchać. Rozumiecie? Dobra, nie jestem na was zły. To jest informacja ważna. Więc 13 kwietnia 2029 roku, przed walentynkami, ominie nas ta asteroida o 44 tysiące kilometrów i będzie widoczna gołym okiem. Tak wygląda trajektoria. Więc jeżeli uderzy w Ziemię, skutki będą katastrofalne. Będą wyglądać tak. Dzięki za oglądanie. Cześć.